T V Podkarpacie kropka P L.
Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Chrystus jako arcykapłan duch przyszły, przez własną krew wszedł do miejsca świętego.
Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich, odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów.
Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy Mu. Postać chleba tym słowity, Kryje się, Ty co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją.
T V Podkarpacie kropka P L.